Mydłem przez życie. Występują.
Wiedziałam, że nie powinnam cię wpuszczać do Kunegundy. Pewnie nie umyła rąk, jak ci dawała posiłek. Cholerni ekolodzy. Czemu oni tak nie lubią mojego mydła?
Tak, tak jak myślałam, no dobrze. O! Dzień dobry, Anastazjo, ty już tutaj?
Dzień dobry, dzień dobry.
Mhm. Ale to w sumie dobrze, bo właśnie przyszły wyniki pacjenta.
I co? Tak jak myślałam. Wszystko wina Kunegundy, tak?
Spokojnie, zaraz się wszystko wyjaśni. Widzę, że pacjent się obudził.
O Boże. Moje kochanie! Mój syneczek, mamusia jest przy tobie, kochanie moje. Nie martw się.
Co tu się dzieje?
Muszę cię zbadać. Coś cię boli?
Nie.
Głowa może?
Nic mnie nie boli.
To dobrze. Miałeś ogromne szczęście, mogło to się skończyć o wiele gorzej.
Jak to się mogło skończyć? Kim jest Bogna i dlaczego wygląda jak Kunegunda?